Cześć, dzisiaj opowiem Wam o tułaczce Odyseusza. Kiedy wybuchła wojna między Troją a Grecją, Odyseusz właśnie został ojcem. Piękna jego żona Penelopa urodziła mu syna i wcale mu się nie chciało jechać na jakąś wojnę. Odyseusz nawet symulował szaleństwo, byle tylko nie iść na tą wojnę, ale podstęp wykryto i został do tego zmuszony, bo wiadomo, honoru Grecji trzeba było bronić. Rozstawając się z rodziną, obiecał żonie i synowi, że wróci do nich najszybciej jak się da. Tymczasem lata mijały, a wojna trwała, wiadomo, dziesięć lat. Ale gdy tylko Troja została zdobyta, Odyseusz jako jeden z pierwszych spakował co miał spakować, załadował swoje statki łupami wojennymi i wyruszył do swojej Itaki. Był przekonany, że najdalej za dwa tygodnie będzie w ojczyźnie. Jednak na morzu rozpętała się burza, huragan uszkodził maszty, żagle, do tego stopnia, że musieli zrobić postój i naprawić zepsute rzeczy. Kiedy naprawił uszkodzone okręty, przepłynął już całe Morze Egejskie i nagle zerwał się wicher i zaniósł statki Odyseusza ku nieznanym wybrzeżom. Był to kraj lotofagów. Zamiast zboża rosły tam łany lotosów o niesamowitym smaku. Kto skosztował, ten nie chciał wracać już do ojczyzny. Kilku towarzyszy Odyseusza zjadło parę lotosów i musieli ich na siłę wciągać na pokład. Żeglując po Morzu Sycylijskim, statki Odyseusza dopłynęły do ziemi bardzo urodzajnej, gdzie pasły się owce i kozy. Wszystko to należało do cyklopów. Najpotężniejszy z nich był Polifem, syn Posejdona. Odyseusz wziął winko i dwunastu towarzyszy i poszedł poznać dziwnych mieszkańców. Po wejściu do pieczary, jak się okazało, Polifema, nie zastali go, więc tam sobie przykucnęli i czekali. Gdy wrócił, okazało się, że jest niesamowitym olbrzymem i się go wystraszyli. Ukryli się w zakamarkach jaskini i obserwowali, co on tam robi. A on tam oporządzał swoje owce, barany. Potem zamknął wejście do pieczary ogromnym głazem i rozpalił ognisko. Kiedy rozpalił ognisko, to zobaczył nieproszonych gości. Odyseusz przedstawił się jako nikt. Polifem od razu tam zjadł dwóch towarzyszy, kolejnych dwóch pożarł na śniadanie, a Odyseuszowi obiecał, że jego zostawi sobie na deser. Odyseusz wpadł na pomysł, że go upije winem, no i ten olbrzym pił, pił, aż się upił i runął na ziemię. Wtedy Odyseusz rozpalił ogień, wziął rozżarzony kołek i włożył w oko Polifema, a miał je tylko jedno, no bo był cyklopem. Zdenerwowany i prawie nieprzytomny z bólu cyklop zaczął szukać po omacku Odyseusza i jego towarzyszy, lecz oni się znowu pochowali po zakamarkach pieczary. No i wtedy Polifem usiadł sobie przy wejściu i czekał na nich.
Wtedy król Itaki wpadł na pomysł. Odyseusz przywiązał siebie i swoich towarzyszy pod brzuchami baranów. Polifem odsunął głaz, bo wiadomo, musiał wypuścić zwierzęta, aby sobie pojadły. No i wtedy oni też uciekli. Kiedy Polifem się zorientował, że jego zakładnicy uciekli, zaczął nawoływać swoich przyjaciół, sąsiadów, innych cyklopów o pomoc. Przybiegli oni, ale kiedy zapytali go, kto go oślepił, to Polifem powiedział, że nikt, no i uznali go, że oszalał i rozeszli się do swoich domów. Dlatego Odyseusz bez problemu wrócił na swoją flotę, ale odbijając od brzegu przycwaniaczył trochę i krzyknął: Słuchaj, cyklopie, jeśli ktokolwiek zapyta, kto cię oślepił, powiedz, że ten, kto zburzył Troję. No i Polifem stanął na brzegu i poprosił swojego ojca, aby go pomścił i aby Odyseusz nigdy nie wrócił do ojczyzny, a jeśli mu jest przeznaczone wrócić na ziemię ojczyste, to niech będzie to najpóźniej jak się da, bez swoich towarzyszy i w nędzy. Posejdon jako król mórz spełnił prośbę okaleczonego syna i rzucił na Odyseusza klątwę. Kolejnym etapem podróży Odyseusza była wyspa króla wiatrów Eola. Polubił on Odyseusza i dał mu skórzany worek ze wszystkimi wiatrami. Dzięki temu przez dziewięć dni i dziewięć nocy żeglował bez przeszkód, wypuszczając tylko pomyślne wiatry. Będąc już bardzo blisko Itaki, zmęczony Odyseusz zasnął. Jego towarzysze, myśląc, że w worku są jakieś skarby, wypuścili resztę wiatrów, co sprawiło, że flota popłynęła w dalekie morza. Zaczął się nowy okres tułaczki. Po tygodniu dobili do wyspy okrutnych olbrzymów. Posłano dwóch ludzi na zwiady. W pierwszym domu, w którym mieszkał król, od razu został jeden z nich zjedzony. Drugi uciekł i pobiegł szybko do Odyseusza ostrzec go, jednak nie zdążyli odpłynąć. Zjawiły się olbrzymy nad brzegiem morza, zaczęły rzucać wielkimi głazami, niszcząc jedenaście okrętów. Ocalał tylko statek Odyseusza, jednocześnie wymagał on naprawy, a ludzie potrzebowali odpoczynku i posiłku. Przybyli więc do wyspy, która wydawała im się niezamieszkała, lecz doświadczeniem nauczeni wiedzieli, że muszą być ostrożni. Podzielili się na dwie grupy. Odyseusz z połową załogi został na statku, a druga połowa uzbrojona poszła w głąb lądu. Natknęli oni się tam na zamek, wokół którego chodziły oswojone wilki i lwy. Poznali również jego właścicielkę, panią tych ziem, czyli córkę słońca, czarodziejkę Kirkę. Bogini zaprosiła gości do środka, nakarmiła, po czym wygoniła ich różdżką do obory. Wówczas zorientowali się, że czarownica zamieniła ich w świnie. Jednemu z nich udało się uciec w postaci ludzkiej. Pobiegł szybko na statek Odyseusza, aby opowiedzieć, co się im przytrafiło. Odyseusz wziął miecz i sam poszedł do pałacu. W drodze napotkał Hermesa, który dał mu magiczne ziele zabezpieczające przed złymi czarami.
Kirke nakarmiła, napoiła Odysa, a widząc, że na niego czary nie działają, chciała go dotknąć różdżką. Wtedy Odyseusz zrobił unik i skoczył do niej z mieczem. Czarownica padła na kolana i prosiła o wybaczenie. Zwróciła towarzyszom Odyseusza kształt ludzki i stała się łagodną, wspaniałą kobietą. I tak było im tam dobrze, że spędzili u niej rok. A kiedy odjeżdżali, Kirke powiedziała Odyseuszowi, że z woli bogów musi udać się na, na najdalszy kraniec zachodu, gdzie jest wejście do podziemia i wywołać duszę wróżbity Terezjasza i wziąć od niego rady na resztę życia. Długo żeglowali, zanim dotarli do mrocznej krainy, a kiedy w końcu przybyli na miejsce wskazane przez Kirkę, wyciągnęli statek na brzeg i z towarzyszami poszli do gaju Persefony, gdzie było wejście do podziemia. Mieczem wykopali dół w ziemi i Odyseusz zaczął obrząd. Najpierw lał miód i mleko, potem wino, wreszcie wodę zmieszaną z mąką, a na koniec oczywiście krew z czarnych owiec. Zapach świeżej krwi zwabił wiele dusz zmarłych, ale Odyseusz wszystkie odpędzał, bo czekał oczywiście na Terezjasza. Przyszedł on na samym końcu, podpierając się złotym berłem, napojony krwią, powiedział, że musi wrócić na morze i dalej się tułać, aż spotka lud, który nigdy nie widział morza i nie wie, co to znaczy okręt albo wiosło i nie używa soli. A znakiem dla Odyseusza będzie fakt, że przechodzień, widząc niesione przez Odyseusza wiosło, stwierdzi, że to jest łopata. Wtedy Odyseusz ma wbić wiosło w ziemię i złożyć ofiarę Posejdonowi i wtedy będzie dopiero mógł wrócić do ojczyzny. Kiedy odszedł wróżbita, przyszły inne dusze, piły krew i rozmawiały. Przyszła matka do Odyseusza, a później między innymi Agamemnon, Achilles. Przez otwór ziemi ujrzał Odys również głąb piekła. Potem zaczęły przychodzić różne inne dusze, które Odyseusza napełniały strachem i uciekł wraz z towarzyszami na statek i odpłynęli. Wracali tą samą drogą, którą płynęli tamtą stronę, dlatego odwiedzili jeszcze raz Kirkę. Dostali od niej zapas jedzenia i napojów oraz cenne rady, jak wyminąć niebezpieczeństwa w dalszej podróży. Podróżnicy ruszyli w dalszą drogę i dopłynęli do wysp Syren. Były to istoty, które miały ciało w połowie kobiet, a w połowie ptaków. Odyseusz miał świadomość, że ich śpiew zniewala żeglarzy, którzy zapominają o tym, że należy wiosłować i rozbijają się o skały. Dlatego zalepił swoim towarzyszom uszy woskiem, a sam kazał się mocno przywiązać do masztu.
i zakazał reagować na jego krzyki, wołania. Przepłynęli bez trudu, ale za rogiem już czekała na nich kolejna przeszkoda. Pomiędzy wyspą Sycylią a wybrzeżem Italii był wąski przesmyk morza. Na jednej ze skał mieszkała Skylla, a po drugiej stronie Charybda, która trzy razy dziennie połykała wodę z przesmyku wraz z całą zawartością, po czym ją wypluwała, a zawartość połykała. Kiedy zbliżyli się do przesmyku, akurat Charybda wciągała wodę, dlatego Odyseusz postanowił przepłynąć jak najbliżej Skylli. Potwór porwał z pokładu sześciu jego ludzi, ale dzięki temu reszta przepłynęła szczęśliwie. Kolejnym etapem podróży była wyspa Boga Słońca. Odyseusz, tknięty złym przeczuciem, chciał ją minąć, lecz załoga nie ustąpiła. Ludzie byli zmęczeni i głodni, wciągnęli okręt na brzeg i rzucili się na stado wołów, które pasło się na łące. Zabili co najpiękniejsze sztuki, zjedli, ruszyli w dalszą drogę. Wtedy Bóg Słońca postanowił się zemścić. Rozszalała się taka burza, że statek zatonął. Bóg Helios ukarał tych, którzy zabili woły z jego stada. Ocalał tylko Odyseusz. Siedząc okrakiem na belce, przez dziewięć dni walczył z nawałnicą, a na koniec, na wpół żywy, fale wyrzuciły go na piaszczysty brzeg wyspy Origi. Znalazła go tam piękna nimfa Kalipso. Opiekowała się rozbitkiem, karmiła go ambrozją i poiła nektarem. Gdy doszedł do siebie, ofiarowała mu wieczną młodość i miłość, pragnąc, aby został jej mężem. Jednak Odyseusz tęsknił za Itaką. Codziennie szedł na brzeg morza i wpatrzył w kierunku swojej ukochanej Itaki. W ósmym roku tej miłosnej niewoli w pieczarze u Kalipso pojawił się wysłaniec bogów Hermes i oznajmił jej, że z woli Zeusa Odyseusz powinien wyruszyć w dalszą drogę. Nimfa w pokorze wysłuchała rozkazu Zeusa. Kalipso odnalazła nad brzegiem morza Odyseusza i oznajmiła mu wolę Zeusa. Było jej bardzo smutno i przykro. Odyseusz cieszył się, ale nie okazywał tego, bo widział, że bardzo przeżywa rozstanie nimfa. Ale kiedy odeszła, bardzo szybko wziął się do pracy i w kilka dni sporządził tratwę. Szczęśliwy wsiadł na tratwę i ruszył w drogę w stronę Itaki, ale dostrzegł go jednak Posejdon. Pamiętał też Bóg o prośbie swojego syna Polifema. Wybuchła wielka burza. Przez dwa dni i dwie noce Odyseusz walczył z bałwanami morskimi. W końcu dotarł do jakiegoś wybrzeża. Obudził go śmiech dziewcząt. Kilkanaście panien grało sobie w piłkę nad brzegiem morza. Dziewczęta, gdy go zobaczyły, to się przestraszyły i uciekły. Została tylko jedna, królewna, w której wzbudził on litość, więc dała mu jeść, pić i świeże ubrania, ale powiedziała, że nie może go zabrać ze sobą na zamek.
bo wzbudziłoby to plotki. Wskazała mu tylko drogę do pałacu i odjechała. Była to wyspa Szecheri, zamieszkała przez Feaków. Wiedli oni życie bez wojen, bez handlu. Są oni wyśmienitymi żeglarzami, lecz wyprawiają się oni w morze tylko dla przyjemności. Mają okręty, które nie potrzebują steru, ponieważ posiadają własną duszę, która rozumie zamiary podróżników. Lud ten nie wie, co to jest niebezpieczeństwo. Morze jest zawsze dla nich łagodne i spokojne. Upływa im życie na wiecznych zabawach, ucztach, uwielbiają tańczyć, lubią muzykę, wszystkie igrzyska. Odyseusz opowiedział im o swoich przygodach, prosząc o statek, który mógłby go zawieźć do ukochanej Itaki. Król i książęta dali mu wiele darów, prezentów, także przewyższały one łupy wojenne spod Troi. Odyseusz, kiedy wsiadł na statek, od razu zasnął i kiedy przybyli do Itaki, to dalej spał. Wynieśli śpiącego na brzeg, a jego skarby ukryto w szczelinach skalnych. Obudziło go słońce i nie poznał własnej ojczyzny. Pojawiła się Atena, która powiedziała mu, żeby był ostrożny, bo uznano go za zmarłego. Powiedziała, że na wyspie znajduje się wiele natrętnych zalotników, którzy mają chrapkę na jego królestwo. A wierna Penelopa postanowiła grać na czas i powiedziała, że nie wyjdzie powtórnie za mąż, dopóki nie uszyje szaty pośmiertnej dla ojca. I aby tak zyskać na czasie, to szyła tę szatę z dwa lata. W dzień szyła, w nocy pruła. W końcu podstęp się wydał, książęta nalegali, aby w końcu kogoś wybrała z nich. Atena przemieniła Odyseusza w nędznego żebraka, by nikt go nie poznał, ale pod bramą leżał stary pies Argos i on poznał swojego pana. Dźwignął się i zdechł. W pałacu Odyseusz dopiero zobaczył, jaka panuje rozpusta, jak bezczelni są ci zalotnicy. Król Itaki zapragnął zemsty i nadarzyła się ku temu szybko okazja, ponieważ nazajutrz odbywał się turniej o rękę Penelopy. Wbito w sali biesiadnej dwanaście toporów w jednym rzędzie i każdy z zalotników miał wziąć łuk Odyseusza i wystrzelić strzałą tak, aby przeszły przez wszystkie otwory. Żadnemu się to nie udało. Do zawodów stanął żebrak i jemu jako jedynemu się to udało. Wtedy opadł z Odyseusza jego żebraczy strój, pozabijał wszystkich zalotników. Penelopa całą tą akcję przespała. Przybiegła do niej stara klucznica z krzykiem, że pan wrócił i wymordował zalotników. Penelopa zbiegła na dół. Odyseusz siedział w sali biesiadnej pod słupem bardzo zmęczony. Wpatrywał się w Odyseusza jego ukochany syn. Penelopa była zmieszana, nie wiedziała, jak zareagować na to wszystko. Dopiero kiedy Odyseusz się wykąpał, przebrał, opadły nerwy i padli sobie w ramiona.
Od tej pory lubili sobie siadać między innymi pod jaworem na dziedzińcu i opowiadał Odyseusz o swoich losach, czego doświadczył, o dziejach wojny trojańskiej i swojej całej tułaczce. Zjeżdżali się z dalekich stron krewni i znajomi, aby posłuchać tych ciekawych opowieści. Ale kiedy przyszedł czas, Odyseusz odczepił okręt i odjechał na nową tułaczkę, wywróżoną mu przez Terezjasza, posłusznym bogom i przeznaczeniu. Kiedy powrócił z tej tułaczki, osiadł w dworzyszczu i czekał na śmierć, która miała przyjść do niego z morza. Na dzisiaj to już wszystko, do usłyszenia. Pa!